Panie radny, to co się tam wydarzyło w Pisarzowicach, to można nazwać, że to już naprawdę ten budynek grozi takim niebezpieczeństwem, jak to widać?
No, problem widać od kilku lat. Budynek groził tym niebezpieczeństwem już od dawna. Naszym staraniom inspektor nadzoru budowlanego zajął się tym. W każdym razie no, trwa to bardzo długo. Musiało dojść do zawalenia tej ostatniej ściany, żeby <clears throat> zamknąć drogę powiatową. Już wiadomo, nie ma teraz przejazdu. Z tego, co Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego powiedział, złożył wniosek w trybie pilnym do Wojewódzkiego Inspektora Nadzoru o uruchomienie środków na rozbiórkę. Ma to potrwać do końca tego tygodnia. Jeżeli środki zostaną uruchomione, budynek zostanie natychmiast rozebrany. No miejmy nadzieję, że szybko to nastąpi, bo naprawdę stanowi duże zagrożenie dla ludzi i dla samochodów, no dla mieszkańców po prostu. No, objazd jest wyznaczony przez drogę wojewódzką, zjazd na drogę gminną, tak zwaną białą drogę w Pisarzowicach. No i tylko tak można w tej chwili przejechać. Do przyległych posesji można dojechać normalnie drogą, natomiast nie ma tego przejazdu. Niestety no, musimy czekać. Miejmy nadzieję, że to będzie szybko załatwione. Natomiast też i kopalnia miejscowa zadeklarowała pomoc, także no mam nadzieję, że szybko się to rozwiąże.